Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano! Tak, dziś odcinek, który zmusił mnie do niego jeden widz. Zadał mi pytanie, ile potrzeba czasu, żeby tak naprawdę mając jakiś tam podstawowy ekwipunek, czyli tam mieczyk plus 9, jakiś tam plus 6 duperele, pierścień z rejestracji i czasem można zdobyć jeszcze pierścień od jakiegoś... Cicho. <laughs> Jakiegoś wysokolevelowego gracza. To jest odpowiedź, ten filmik jest odpowiedzią na to pytanie, ile potrzeba czasu, by wbić minimalny ten 15 level. Po co 15 level? Bo 15 level to jest taka podstawa w grze, żeby mieć pierwszego skilla praktycznie na maksa, bo 18 to jest, jak niektórzy wiedzą, podstawa. Ale ja pokażę i w ile wbić 15, gdzie. Ekwipunek jaki mam? Ekwipunek miecz plus 6. Reszta plus 6. Czyste. Wydatek 200k. Miecz pożyczyłem, więc nie wiem ile to jest, jaki wydatek tak naprawdę. Ale mieczek ma fajny, bo ma 10 na zwierzaki. Sadystka to robiła, naprawdę. Myślałem, że będzie 28 trucie i szycie i krytyk, ale jednak nie. Jak widzicie, tak trochę spowolnienia, to znaczy, że bufka gdzieś idzie w stronę właśnie postaci. Bo ja zmierzam powolutku, bo powolutku, ale chodzi o to, że na początku nie opłaca się od razu lecieć na tygrysy, bo by nas zakosiły i byśmy mieli małe szanse, żeby je zabić, nawet jak mamy tego mieczyka plus 9, dobra, może byśmy je zabijali i tak dalej, ale by to trochę trwało i by było dosyć męczące dla niektórych. Dlatego też pokazuję od początku, tak w przyspieszonym tempie. Jeśli na przykład zbierzemy, nie wiem, 1000 łapek pod tym filmem, skuszę się, żeby pokazać wam, jak szybko wbić 30 na tej postaci. Więc jeśli chcecie, upkujcie. Dobra, co więcej mogę powiedzieć? Jak widzicie, dobra, te 15 level to jeszcze szybciutko wpada, ale 30 to już by był trochę większy kłopot, bo będzie trzeba gdzieś na bow exp czy coś, ale kto wie, może się uda. Więc zapraszam, może będzie fajne wyzwanie tak naprawdę. I przeprowadzę z kilkoma z was wywiadzik, zobaczymy, co tutaj potraficie powiedzieć. Ale no jak widzicie, te levele jakoś wolno nie lecą, lecą całkiem szybko. Tak, dwa pedeki, jak mówiłem, jeden z rejestracji, drugi godzinny. Bufka, tu jestem, tam nie bufaj.
No to głupia pipa. No i właśnie to jest stracenie trochę sekund, bo myślę, że o właśnie i znowu się błogo nie wzięło, wrzuciło. Trochę tracenie sekund przez tego buffa, bo no czekać muszę nas, aż się sam zbufam tak naprawdę. To tam nikt nie siedzi, tam ja siedzę. Więc czasem widać, i to jeszcze na oknach, więc czasem można zobaczyć takie jakby spowolnienie gry, czy coś, co jest grane. To, że się nieraz nakłada mi bufka i widać tutaj ten jakby był dźwięk, niestety dźwięk się nie nagrał, to by było słychać bardzo dobrze, jak bufką idę. No ale co? Wszystkiego mieć nie można. No jak widzicie, dziki padałem jako szalałe, pozostało kilka ten. No i teraz zasuwam tam w prawo, czyli zasuwam na białe tygrysy, bo na nich tak naprawdę dobiję ten 15 level bardzo szybko. Ja wiem, że niektórzy wysłaliby mnie od razu na zaprzysiężone, ale uwierzcie, lepiej sobie poekspić chwilę na psiakach i tych innych, niż się bujać gdzieś tam w obłokach i padać co drugiego hita. Bo jeszcze nie jesteśmy na tyle silni, żeby pokonać tego potworka. Nawet jak mamy ten mieczyk, jakby to była ninja, byłaby inna zagadka, bo ninja by waliła po 100, 150, czasem 200 z jednej strzały, więc to by było całkiem ok. Jak widzicie, bufka nadal za mną idzie. Kurwa, śledzi mnie. No, ale... <laughs> Nadal mnie śledzi? Nie, chyba już nie. Teraz mnie zaczęła śledzić, bo widzicie, trochę mnie przycięło. Ale nie, powiem wam, że myślałem, że będzie trochę dłużej niż te kilka minut. Tak naprawdę fajny exp, no nie można powiedzieć. Szybko się to wszystko zrobiło, szybko się nagrało. Dłużej ulepszałem tak naprawdę itemy na plus 6. Tylko mi buty spaliło tak naprawdę, ale 300k. 300k jest potrzebne na początek, żeby mieć ekwipunek plus 6, nawet z mieczykiem chyba. Mieczyka jednak się nie opłaca ulepszać tak na szybko, bo trzeba potem robić jakąś dodatkową postać, chyba że mamy te 4 mieczyki, czy trochę ich więcej, więc można ulepszyć i tak do plus 5, plus 6, żeby na początku to jakoś lepiej wyglądało. Dobra, ta postać niech tu idzie, bufka nadal mnie śledzi. Może to GM był. Kto wie. GM się ostatnio ze mnie śmiał z ulepszania tych runicznych mieczy. Świetnie. <laughs> Jeśli ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam. A na Samosie też mogę Was zaprosić do gry, bo tak naprawdę im teraz tutaj więcej, tym o wiele ciekawiej się gra. Ja to wiem po własnego doświadczenia, im więcej tych małych leveli, tych 30, 60, to naprawdę się o wiele ciekawiej gra, bo można wszystko szybciej sprzedać. To tak mogę powiedzieć z własnego doświadczenia. Nawet Wy możecie szybciej sprzedać, ja mogę szybciej sprzedać, każdy może coś szybciej sprzedać. Proste, szybkie i naprawdę skuteczne doświadczenie, więc wszystkich zapraszam, macie link do rejestracji na dole.
I widzicie, 15 level wbija się całkiem szybko. Myślę, że na TBD też bym dał radę w godzinę to zrobić, jakbym nie robił tych misji, ale misje chciałem robić, bo wiecie, no podstawa, żeby wszystko było czysto tu po lewej stronie, a tutaj mi się po prostu nie chce, więc szybki exp. Tam jestem nastawiony na zrobienie wszystkich misji, więc latam tak, a to zabić trzeba tego psiaka, tego psiaka, więc to trwa 3 godziny i tam jest który 16 level. Spoko, ale no chodzi o czystą zabawę, więc nie ma co się spinać. Ciekawe, który będzie przy 24 odcinku. Niestety w ten weekend nie było TBD, a szkoda, miałoby być dwa odcinki, jednak sobie stwierdziłem, że muszę jeszcze poczekać, jeszcze poczekać, muszę kilka tygodni tak naprawdę i będzie nowy net, więc będzie wszystko szło mniej więcej pisiu, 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 kolejny film, pisiu, kolejny, pisiu, kolejny. I TBD będę chciał nagrywać na live, więc myślę, że będzie naprawdę hard. Chociaż na live będzie problem, bo będzie z problem odpowiedziami, bo będę chciał w następnym odcinku już złapać kilku graczy, więc żebyście wy na żywo zadali pytania i dostaniecie odpowiedź w filmiku, więc bardzo serdecznie zapraszam, będziecie mieli informacje, gdzie na TS-a wleść. Czekonia, gildia już chyba powinna być. I nie zrobiłem tej gildii na Czekoni, tylko na innej postaci, żeby po prostu nie było czegoś, że wiecie, że ktoś będzie chciał wojnę, wejść potem na Czekonię, czy coś, jakiś tam duperele i tak dalej. Dlatego się to trochę inaczej nazywa. Gildia, jak wiecie, to jest Sunset, czyli brzask? Nie, zachód słońca. No co? Takie odwrócenie Daybreak. Chyba dobry pomysł, tak mi się przynajmniej wydaje, więc tą gildię po prostu miałem już wcześniej kiedyś założoną i po prostu ona tak ładnie została, więc myślę, że naprawdę może być całkiem ok. No tu widzicie, biją mi buffa, gildia już tutaj istnieje, akurat jest na tej postaci, więc bufka bufką jest. Dobra, no tu już widzicie, mam prawie ten coraz większy level i coraz łatwiej mi idzie. Wystarczy, że rozdałem trochę punktów i mimo już tego mieczyka plus 9 mamy coraz większe DMG, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem tutaj na te potworki. Też są jakieś nupecki. A wy się pewnie zastanawiacie, co ja tutaj robię. No co robię? Ekspię dalej. Ekspię dalej. Jak widzicie, na razie trwa to 8 minut 40 sekund, bo odjąłem intro. 8 minut, 7,5 minuty tak naprawdę może trwać sam exp, sam proces expienia, bo wiecie, no nie oszukujmy się, dużo jest chodzenia, dużo jest latania, dużo jest czekania, aż bufka mnie zbufuje, która się nie chce ruszyć.
Teraz też pewnie bufka do mnie idzie, bo widzicie, że przestałem potować. Mogłem otworzyć na 10 level szkatę ucznia, bo tam chyba były autopoty, które by się naprawdę przydały, ale no nie pomyślałem, więc jeśli chcecie, tak jak już wcześniej powiedziałem, żeby sprawdzić, ile potrzeba czasu, by wbić 30, walcie śmiało. Tylko też w taki sposób, że mam się expić, czy mogę się podexpić? Co wy na to? No tu widzicie bufka. Proszę bardzo, zaraz mnie zbufa. Tylko ja się muszę pięknie tutaj obronić. No i fakt faktem idę już tam na dół, bo tam jest jeszcze więcej tych niebieskich, nie, tych różowych i tych białych lwów, które tak naprawdę, tygrysów, które tak naprawdę zwiększają nasz exp. I tutaj widzicie, mamy kolejnego bezdusznego, pierwszego, bo tam był Jin Hess, tutaj jest bezduszny, tutaj jest kolejny bezduszny. Ta bufka naprawdę mnie śledzi. Chamstwo. W biały dzień. Ona na bocie gra, mówię wam. Sama leci za mną. Nie, to też odpowiem od razu na pytanie, jak zrobić, żeby buff leciał za tobą jak popaprany. Wystarczy otworzyć dwa klienty Metina na oknie. Cza, cała tajemnica. I wystarczy się przetegowywać pomiędzy nimi, ale no kto tam by to nie wiedział o tym. Wszyscy o tym już wiedzą, tylko Darek po prostu czasem ma takie odjazdy. Że, a może ktoś nie wie, może jakaś ciekawostka się trafiła czy coś. No właśnie. Czasem jednak się nie trafia ciekawostka, tylko mały suchar. Więc no jak widzicie, tutaj mamy naprawdę dużo więcej tych tygrysów i dużo szybciej wbijemy ten 15 level, bo one mają ten 20 któryś, chyba 23. Więc naprawdę możemy naprawdę poszaleć. Jak widzicie, jakbym tu przyszedł na pierwszym levelu, padłbym bez żadnego problemu, bo nawet jak biję pod te 195, 300, 400 z krytykiem, to nie jest wcale tak dużo, bo tutaj moby naprawdę mają trochę więcej tego HP i nie padają na hita. Więc jesteśmy... O, gdzie uciekacie? Jesteście moje. No 167, no to 320 bym w nie bił, tak? I nie spada im całe HP od razu z jednego hita. To nie jest tak jak w Surze WP kontra potworki, tylko po prostu no, trzeba się nabujać, bo trzeba po prostu powalczyć. No i widzicie, prawie level wbity, ostatnie potworki do zabicia i mamy nasz wymarzony level up. W ile minut? Właśnie widzicie w ile minut. Około 12 minut odliczając chodzenie, można wbić nasz upragniony 15 level. Może to nie jest aż tak upragniony, ale 15 to jest taka podstawa, na której możecie już zacząć swobodnie zarabiać. Możecie wszystko selać, bo możecie pisać na wołaczu. Ja wiem, niektórzy mogą sobie kupić 10 szkat mroku i wbić 15 w 3 sekundy.
A nieraz możecie kupić 200 szkat mroku i nie wbić nawet 1% expa. Czekonia, myślałem, że tam wbiję 39 na szkatach mroku, bo o, były szkaty tanio. Wziąłem i dupa. Nie wbił się tam 39 na szkatach mroku, ale też będę musiał jeszcze dobić jej tam kilka procent, żeby się zacząć naprawdę na niej świetnie bawić w Demon Tower. Tak, żeby było, wiecie, wszystko ok. Dobra, jak widzicie, dokończę zaraz tutaj dobijanie tego levela. To jest, proszę Państwa, odpowiedź na pytanie, w ile wbija się z podstawowym ekwipunkiem 15 level na PL-u. Podstawowy ekunek, jaki łatwo zdobyć. To by było na tyle, dziękuję, do zobaczenia.